A czy znajdujesz teraz czas na jakieś jeszcze wakacje, czy się zamykacie w studio i jest praca, praca nad płytą?
E, to znaczy na takie jakieś większe wojaże raczej nie będzie czasu, e, natomiast my też mamy bardzo ciekawy system, jeżeli chodzi o odpoczynek. E, ja szczerze mówiąc nie znajduję jakiejś wielkiej uciechy w dalekich podróżach, e, kiedy nie mam na nie czasu i mam świadomość z tyłu głowy, że coś zostało niezamknięte, bo wtedy człowiek po prostu nie odpoczywa. On ma wrażenie, że zostały lekcje nieodrobione, coś tam wisi i nie można się skupić na tym, żeby po prostu robić nic. E, więc ja osobiście wolę system troszkę częściej, krócej i blisko, na tyle, że jak dostaję telefon, że trzeba być w innym miejscu za trzy godziny, to jestem w stanie tam być. E, więc Mazury, wspaniałe miejsce do odpoczynku, żagle, wyspy, proszę Państwa, piękna pogoda, e, my, komary, myszy.
Komary.
To, to, jest, to jest świetny po prostu klimat do odpoczywania i tym właśnie klimatem zaraził mnie Marcin, który trzy lata temu na moje urodziny porwał mnie, słuchajcie, wsadził mnie do samochodu, powiedział: zabieram, koniec, nie ma dyskusji, masz pięć minut, żeby się spakować, jedziemy. Porwali mnie, słuchajcie, na Mazury, wsadzili mnie do łódki, pokazali mi, że tutaj to, to trzeba trzymać, to trzeba ciągnąć, to trzeba tak przywiązać, dobra, płyniemy.
I gdzie jest lodówka?
I gdzie jest lodówka? Płyniemy. Proszę Państwa, to jest niezapomniane uczucie, kiedy jesteście w nocy na środku jeziora, na bezludnej wyspie, na której mieszkają tylko myszy w ilościach absolutnie hurtowych, do tego stopnia, że jak patrzysz w krzaki, to krzaki się ruszają. Ehm, I są na tyle bezczelne, że ukradły mój urodzinowy tort. I mam na to świadków.
W takim razie ja ci życzę już nie takich złodziei, aby ten tort był.
Ale to było, ale to było bardzo, zobacz, jakie to jest wspaniałe wspomnienie, mogę ci o tym opowiedzieć, jak najbardziej, bardzo chętnie powtórka. Nie wiem, czy tym razem z myszami, może lisy się, nie wiem, obrodzą w tym roku na Wyspie Pajęczej. Zobaczymy, sprawdzimy.
Tak.
Królika.